Hmm. Hej, cześć, witajcie. Chciałbym was zaprosić na pierwszy odcinek, być może z dłuższej serii, może wam znanej Murder Game Portable, czyli coś <clears throat> w stylu Garry's Mod. Na samym początku jest prosty interfejs, jest parę możliwości, są załączniki, a ja przejdę już od razu do samego, do samej gry. No i na wstępie um, zagram na jakiejś randomowej mapie, żeby pokazać, o co chodzi, a najwyżej w przyszłym tygodniu w czwartek będzie odcinek mm, już taki typowy z gry. Mm, to wezmę ten, jest tylko, teraz będzie pięć osób. Gra jest bardzo w sumie prosta. Jak na razie to chyba coś, coś, coś zrąbali. Ale już chyba wszystko będzie. O! I ja jestem, tak jak w Garry's Modzie jest opisywane czasem jako, e, jak on się nazywa, e, detektyw. Bo detektyw ma broń. A nie, detektyw to był w e, T T T. O kurde, o kurde. <coughs> Na farcie. O, a teraz jestem mordercą. Więc może być dosyć prosto, bo nie jest dużo osób, ale są minusy. Bycie, by, bytem mm, mm, mordercą. On, przy takiej małej ilości osób wszyscy mogą się kapnąć. Jeśli y, zostanie wymordowane ta ilość osób, zostanie detektyw i ta osoba. A na razie to ja muszę znaleźć kogoś, żeby w ogóle móc kogoś zatłuc. Bo też, jak to mówią rzeźnicy, upuścić mu krwi. <laughs> Hmm. Jak na razie to tutaj pusto. Się kurde zgubiłem. Nienawidzę tej mapy, ona jest strasznie skomplikowana. O, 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 coś mi mignęło.
Hmm. Tu ich nie ma. Tutaj zejdę. Hmm. Zobaczmy tutaj. No proszę nie strzelać. Dopiero o. Ha. To nie widziałem tej trzeciej osoby. Widziałem tylko tą jedną. Tego detektywa. Nie widziałem tej drugiej osoby i nie widziałem, żeby było coś opisane. O, dobra, skończyła się runda. A oczywiście klasycznie jakieś reklamy. Oczywiście, y, jeśli wyrazicie taką ochotę, mogę też nagrać y, Defrana i samego y, Prop Hunta. Hmm. Jak na razie to będę szpiegował tego detektywa. Juhu. Nie. On może podejrzewać mnie, że jestem murder. Nie. Szybko wskakuj. Nie wiem, jak ja wtedy w Defranie udało mi się wygrać te trzy, trzy, yy, trzy rundy pod rząd. O! To on chyba je. To on chyba je. Ja wolałbym uciekać. Kurde. On jest murderem. Ludzie, żeby mieć tak kogoś na, jak na dłoni, nie zabić go na początku, trzeba być normalnie frajerem. O, dobra. Morderca. Hmm. Dobra. Trzeba najpierw znaleźć jakąś ofiarę. Ale gdzie ona może być?
Hmm. Drzwi. Są jakieś, tu nie ma. Hmm. Kogo nie ma? Jakby wszystkich wytłukło. Co? Co? Aha. Fajnie, że ja jestem hostem. Hmm. Dobra. Gdzie oni mogą być? Hmm. To jest pytanie za sto punktów. Aha. Snajper. Skąd wiedział, że ja jestem mordercą? Tego nie wiem. Za Chiny Ludowe. Aha. Czyli wszyscy powychodzili. To ja też może wyjdę z serwera. Jak już umarł serwer, bo tylko ja zostałem. Serwer list. I może ruiny wezmę. O, to jest też kolejna e, ta mapa, która jest e, dosyć ciężka. Pod względem takim, że to jest labirynt. I można się szukać i szukać e, ludzi, a się nie znajdzie. Oczywiście przypominam y, o zostawieniu taktycznego lajka i ofensywnego komentarza i daniu subskrypcji, żeby być na bieżąco. Jak na razie to grają w kotka i myszkę. Gdzie, gdzie, gdzie ten, gdzie ten, o jest. Dawaj go, dawaj go. No, murderem jest prosto grać, bo można machać tym mieczem. E, nie mieczem, a nożem. A e, no, tym detektywem to jest ciężej, bo trzeba wycelować. No ale bierzesz na strzała go. Dawaj, dawaj. Jest. Udało się. Jakiś Paweł Bloger jest. O, ja jestem niewinny. Można powiedzieć, że innocent. Jak to? O nie! Za blisko, za blisko, trzeba się strefować. Nie. Ko- kolejni. Nie. Uciekać. Uciekać. Jednak gdy się gra w kupie, to też nie jest za dobrze, bo jak będzie morderca wokół tej grupce osób, to też nie jest za dobrze, bo może was wymordować. Bierze rach, rachciach i już wszyscy nie żyją.
O, mam jeden fragment broni. O matko, jakie, jakie boty się zabijają nawzajem. Przecież to oczywiste, że jak ten ruski miał rewolwer, to nie mógł być mordercą. Gdzie te boty? Kur! Dorwał. Zostały trzy osoby chyba. Tak, trzy. Pośledźmy sobie mordercę. O! I to jest właśnie, to jest problem. Że on potrafi cię y, tam z dziesięciu metrów ściągnąć. Z tego nożyka. I to jest też problem, bo nie można oddalić. Ten się przyczaił tu. Nie, co za bot. A nie, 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 nie. Normalnie bot player. Halo. Uciekaj, bo go zabij. No jak, jakoś ma problemy ten, ten morderca, żeby go zaciupać. Ale już go paręnaście razy był przy nim i go za, mógł zabić. No i wygrał. O, jestem, tak jak ja to nazywam, tym e, detektywem. Jeszcze jedną góra, dwie rundy zagram i kończę na dzisiaj ten odcinek. Oczywiście warto y, z moich takich taktyk za blisko e, warto się strefować od ludzi, uciekać. Za dużo osób. Jak za dużo osób, to też nie jest za dobrze. E, to można zrobić eno duelikę fakę i zatłuc kogokolwiek. Ale bot Paweł, no właśnie. Ale to było chamskie. Ja go miałem jakieś dziesięć metrów przed sobą i on mnie y, zabił. To jest problem. Bot Paweł. Halo. Dlaczego? Nie, nie znam rosyjskiego, więc nie mogę przetłumaczyć. Bot Paweł kolejny, kolejną osobę zabił. Bot Paweł. Co? trzydziesta piąta runda. O. Paweł został e, tym administratorem. Halo. Wszyscy zginiemy.
Eee, kto został? Tylko ich dwóch. A chyba się spodziewa. E, dawaj. No naprawdę. No co za boty. Żeby być takim botem, nie wiem. By było trzeba grać godzinę. A już godzinę grałem w to w międzyczasie, dlatego mam... Yy, zaraz będę miał trzeci poziom. Ale ja, ja ogarniam, bo to jest bardzo proste. A żeby nie trafić, to trzeba być faktycznie botem. Nie no, ale nie obrażając nikogo. Zabrał mi. Zabrał mi część. Za blisko. Szczęście. O nie, nie, on chyba we mnie celuje. Ciekam. Jak mi strzeli w plecy, to, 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 to ja się wnerwię. O, widziałem. Widziałem. Nie! Spadaj. Dawaj go! Dawaj! Aha. Dobra. Nie wiem, nie zobaczę, kto jeszcze żyje. Tylko ten player. siedem trzy osiem dziewięć. Oczywiście zobaczymy. Poz pozdrawiam e, pa Pawła Blogera. Pozdrawiam Pawła Blogera. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania. No i cześć.